O, o. Byłem całkiem sam i wtedy życie dało nieźle w kość. O, cały hajs przytupem wydawany jednego dnia i to był niezły props. Wieczory pełne wielu zdarzeń i jak scen i dram i to był niezły szok. Zawsze uśmiechnięci koleżków był cały gang oraz wiele widziałem fałszywych mord. Wtedy życie to była jedna wielka gra, dzisiaj dorosły chłopak i dorosły gość. Od przypałów nie było wtedy ucieczki, zawsze czołem stawialiśmy to. Z perspektywy czasu myślę, że to było dno i po prostu teraz już mam tego dość. Mama, babcia, tata mówi, teraz jesteś ktoś, zainwestuj w coś i weź do serca to. 3 miesiące temu rozpoczęliśmy nowy rok, a planów mam bardzo dużo. O, przeszłość dla mnie ma wiele druzgocących stron, ale dobre były też i ja pamiętam to. Życie weryfikuje różne problemy, ale ważne, żebyś ty zbierał życia cały plon. To co było już nie wróci, trzeba wszystko podbudować, pisać nowy tom. Życia to problemy są. Nie uciekniesz od nich, jakbyś jechał windą. 20 lat na karku one znikną. To jest hip-hop, ziom. Każdy swój krzyż niesie ding dong. Pewne sprawy nie zamilkną. Piję w piwnicy zimne piwko i teraz mam już wyjebane w to.